Mam ogromny zaszczyt ogłosić, iż w kategorii Zamki i Pałace zwyciężył Pałac Wiechlice w Szprotawie. Serdecznie gratuluję.
Jest z nami już w tej chwili zwycięzca w kategorii Pałace i Zamki. To jest pan Zbigniew Czmuda z Pałacu Wiechlice w Szprotawie. Co pana napadło, żeby remontować 11 budynków i to w dodatku zabytkowych? Czy pan nie miał problemów?
Nie, no, problemy są tylko jedne, finansowe, jak wszyscy, którzy remontują tego typu obiekty. Co mnie napadło? Dobre pytanie. Szaleństwo i wariactwo, ponieważ zaczynając ten remont nigdy nie sądziłem i nie zdawałem sobie sprawy, przed jakim wyzwaniem stoję. Człowiek zawsze jest optymistą i myśli, a to się da szybciutko zrobić. Ale udało się i to szaleństwo trwa nadal. Wynikiem jest tego ta nagroda. I muszę się też pochwalić, że dostaliśmy dzisiaj informację o tym, że zostaliśmy wyróżnieni przez ministra kultury w konkursie ogólnopolskim Zabytek Zadbany, co też jest bardzo dużym wyróżnieniem dla nas.
Ale samo remontowanie i zarządzanie zabytkowym obiektem to już jest mnóstwo roboty, a do tego jeszcze hotel. Jak pan daje radę?
Tak, od 2009 roku, od momentu, kiedy zaczęliśmy, 365 dni w roku, bez żadnego dnia urlopu, 24 godziny na dobę. To jest recepta na sukces.
Ale pracuje pan w tak pięknym miejscu, że w zasadzie można powiedzieć, że cały czas jest pan na urlopie.
Zgadza się, wszyscy, którzy przyjeżdżają, mówią, no po co pan ma jechać na urlop? Jest pan na urlopie. Tak, tylko że basen spa mamy czynny od roku i w tym basenie byłem 4 razy, to znaczy pływałem.
To proszę powiedzieć, jakich klientów państwa hotel najbardziej przyciąga i co oni cenią u was najmocniej?
Wydaje mi się, że klimat. Stwarzamy pewien klimat, jesteśmy miejscem, gdzie ludzie się bardzo dobrze czują. Jest to hotel rodzinny, mimo że mamy 100 miejsc noclegowych, jesteśmy tam cały czas, dbamy o tego klienta i to doceniają i goście polscy, i goście niemieccy, ponieważ w tej chwili 30% gości to są goście z terenów przygranicznych i z Berlina.
Doskonale, gratuluję panu tego sukcesu i życzę samej takiej ścieżki pełnej sukcesów dalej.
Dziękuję serdecznie.